Witam was, widzowie, jesteśmy w 99 nocy w lesie, nie wiem, czy wiecie, update party, zobaczycie, co się dzieje w ognisku. Jest pierwszy dzień, zobaczycie, co się dzieje w ognisku, na pewno fajnie, na pewno, znaczy nie uwierzycie, co z pierwszego dnia. Ja dopiero co dziecko pierwsze ratuję. Nie powiem wam, co jest w ognisku, dowiecie się sami. Dowiecie się sami dopiero zaraz, zaraz. Ale już mam stekowy obiad, więc obiadki będą. Mamy obiadki, więc będzie można jeść tyle, ile się chce. I no, widzowie, wracam do ogniska i zobaczymy, jak zareagujecie na to. Specjalnie zasłonię kamerę, nie możecie widzieć. Ale widzowie, to jest nasze ognisko. Pierwszy, drugi dzień. Spokojnie, to nie mody, moja skrzynka. Moja! Proszę, coś fajnego. To jest skrzynia zabójcy i mam, o, tarczę i fragment klejnotu lasu, który można zawsze dać. O Jezus, bo tu już mamy cały klejnot lasu. <laughs> Okej, widzowie. Jak widzicie, to jest moja tarcza, ognisko na szósty poziom, update party. Pięknie jest, gigantyczny worek sam raz dla mnie. Idziemy szukać fajnych rzeczy po mapie. No, to jest pierwszy dzień, okej. Taki drugi już dzień, bo no, bo coś się wydarzyło. I dzisiaj postaram się przeżyć choćby 30 dni, ale w mega łatwy sposób, a ten sposób to no, bo wiecie, no, ognisko na szósty poziom od razu. Jezus, moja! Moja ta skrzynia. Gdzie są skrzynie zabójcy, czyli chyba najlepsze w grze. Nie otwieram ich. Dwóch nie. Jezus, kolejna tarcza. Nie wiem, ile może być tych tarczy. Tu mamy cząstkę lasu. Już mamy jeden klejnot lasu, wiecie. Dobrze nam idzie, ale dobra. My to już tak zostawmy, nigdy tego nie miałem. Zaraz dziwnie przez to patrzę, ale chodźmy polecieć gdzieś tam daleko, zobaczyć, bo ja bym chciał znaleźć tą skrzynię. Jak to było napisane na początku, że admin rozsiał jakieś skrzynie i z których mogą wypaść admin exy, czyli adminowe siekiery. A siekiera adminowa bije wszystko na hita. Wszystko. O, ale to. O, piła mechaniczna. Ej, widzowie, rozumiem. Drugi dzień, a ja już mam piłę mechaniczną. Patrzcie, jak go nakopię.
Czy to nie jest piękne? O, i ciasto tam jest. Ale ja nie chcę tego. Ja mam... Chyba za dobra to nie jest ta piła. To mi się przynajmniej wydaje. No, ale za to mamy drewienko. Nie chce mi się tu chodzić, więc... Ojeju, dzięki. <laughs> Ej, czy to było normalne? Ojeju, dzięki. Ej, zobaczymy, jak bije. Au, słabo bije. Nie nadaje się do bicia chyba. Amo do karabinu. Skórzany korpus. Chyba zaraz nie będę miał skórzanego korpusu. Jestem dosyć daleko, gonią mnie kilka wilków alfa. Ale już mnie nie zostawili mnie. Trudno. Mam ich gdzieś. No, okej, widzowie, mamy drugi dzień. O, szpital. <laughs> Mamy drugi dzień, widzowie. Wszystko się podoba. Piękna gra. Czy wam się to nie podoba? O, cześć, jelonku. Ale teraz mnie to nie obchodzi, czy mnie jelonek goni, czy co. Mam już cztery bandaże przy sobie, cześć, jelonku. No. Sobie to tak bije. Ała, bije mnie, boli, boli mnie. Stół imprezowy dla aktualizacji. Mamy zapasy jedzenia, a jedzenie to znaczy ciasta. Ja mam już pełno, ja mam już obiadek. Piękny obiadek, więc widzowie, najem się zawsze, zawsze mogę się najeść do seta. Mamy zapasy jedzenia, czyli ciasta. Dyn, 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 dyn. Ej, mamy już dwa klejnoty lasu. Konfetti pryska. O Jezus. Ojeju. Ile klejnotów kultystów. Te, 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 te. Widzowie, ta gra jest nienormalna. Czy waszym zdaniem ta gra jest normalna? Patrzcie, ile mam już klejnotów kultystów. Ile mam klejnotów? Całą kubkę. Więcej to się chyba już nie dało, co nie? Więcej się już chyba nie da. Nie, więcej już tego nie udźwignie, ale mamy już 24 klejnoty lasu. Spawning some cool and item, co? Czyli chyba zespawnował mega dobre itemy. Jezus, konfetti nawet leci. Co to jest? O Jezus. Kocham tą grę. Kocham update party. Ta gra nie jest piękna, nawet... O Jezu, to jest nowa skrzynia! Adminowa skrzynia, moja, moja, moja! Adminex, proszę, Adminex, bo wtedy lecimy po... Alieniczna zbroja! Czy przypadkiem nie za dużo tego drewna? Uj. Ognisko mamy na szósty poziom. Pierwszego dnia mieliśmy. Zapasy metalu i drewna mamy pod dostatkiem. Postaram się je spakować.
O Jezus Mario, przecież to jest niezliczona ilość węgla. Co tu robi wilk? Widzowie, my już mamy ulepszoną ławkę do rzemiosła, a ja ciągle zbieram drewno. Okej. Mam trochę drewna. Trochę sporo mamy tego. Ej. Ojeju, chyba nam zaraz starczy na kolejny poziom. Widzowie, starczy nam zaraz na poziom, którego nigdy nie robiłem. Nie chce mi się robić wiertarki naftowej, bo po co? No pytam się, po co, widzowie, no w ogóle. Kolejny stół do aktualizacji. Do aktualizacji to znaczy z żarełkiem. O Jeziuniu! Ile? No co on No nie, przecież my mamy crafting! Co on wybudował? O Jezus, dużo mamy tego ciasta. Pewno mamy go pod dostatkiem. Prawda? Ale dobra. My to mamy na razie gdzieś. Mamy 109 drewna i coś trzeba z tym zrobić. Głupio to zrobiłem, co nie? Chyba głupio wykorzystałem. <laughs> Trochę głupio to wykorzystałem, ale no już musiałem. Bym, bry, bym, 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 bym. Musimy być bezpieczni przecież. Dziesiątka. Dziesiątka. Okej, widzowie. No, jakby wam to powiedzieć. Nie wiem, co robić. Dobra, widzowie. O Jezus Mario. Postaram się przejść 99 nocy. Albo dni, jak to się tam. No, dni. To jest podkładka wzmacniająca. Ale dobra, widzowie, bez głupkowania. Pycha. Wyrzucę stąd bandaże, bo po co mi? <laughs> I tak mogę się odrobić pierwszy raz za free. Po co mi? Widzicie, jaką mam piękną... Czemu my mamy tyle ciasta? Widzowie, wiecie, lubię ciasto. No my też chyba lubicie, ale to jest normalne. Bum, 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 bum. Dobra. Widzowie, to nie jest normalne, okej? To nie jest normalne. Ciągle mamy coraz więcej tego ciasta, które daje pełno rzeczy.
Garnek na garnki. I co on chce zrobić z tym garnkiem na garnki? No tu trzeba tylko ciasto powrzucać. Ludzie, powrzucajcie tu ciasto. Robimy zupę z ciasta. Kule disco. Robią nam disco. I widzowie, czwarty dzień, ja nie mam co robić. To kogoś zdaniem jest normalne. Z jednego takiego marnego kulaszu. Znaczy, no dobra, nie odzywam się. Ojeju, dobrze to zrobiliście. Miu. Ale dobra. Musimy uratować dzisiaj wszystkie dzieci. Dzisiaj, nie, nie dzisiaj, sorry, pomyliłam się. Nie dzisiaj, nie liczcie na to, widzowie. Ale mam obiad. Ale dobra, widzowie. Dobra, ja lecę po dziecko. <laughs> Co by się nie stało, lecę po dziecko. Tam, no okej. Okay. Jakie mam szósty poziom ogniska, to od razu bym mógł polecieć tak naprawdę po trzecie dziecko. Ale już nie chce mi się tak ryzykować. Z tą prędkością światła to dostanę się do tego dziecka w sekundę. Pim, piri, pim. Drrr, brrr. Okej, pasuje. Ej, czekajcie, bo fajnie jakby stąd mi karabin wypadł. Ale mamy zbrojkę, co? Maybe an admin 2. O, dobrze, karabin. I teraz lecimy po dziecko. Cześć. Widzowie, co to się... <laughs> Widzowie, wilk mi tam wyleciał. Szybko, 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 szybko. Tutaj pokonamy wilczka. Pięknie. Pi. Pu. Pięknie. Czy to nie jest piękne? Jak pięknie gram. I gdzie jest jeszcze jeden wilk? O Jezus. To przypadkiem nie są wszystkie cztery wilki. Widzowie, zniknął mi jeden wilk i nie mam jak uratować dziecka. <laughs> Dzieciątko mi tam będzie płakało w środku, a ja co? Się cackam. Jakimś głupim, marnym wilkiem. Ała. No ja nie wiem, gdzie jest ten wilk. Tam? Chyba nie.
Nie. Trudno, zgubiłem wilka. Już nic nie poradzę. Lecimy stąd. Nie chce mi się już tego dziecka ratować. Bo nie ma nigdzie tego wilka. Marnego, irytującego wilka. Czemu ta zbroja się tak świeci? O Jezu, to jest ostatni biom. Najmocniejszy. A, już tego nie mogę założyć. O, zniknęło. Ciekawe, czy. Są to najrzadsze pety! Czy nie pety? Ojeju. Chyba miśka przywołałem do mnie. Tajemnicza grupa zbliża się do twojego ogniska. Czy to jest normalne, że ja już jestem tak rozwinięty? Ała, ja zginę! Nie. To jest mój koniec, ale ja nie powinien zaraz zniknąć. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, jak wilk jeszcze, jak ten głupi niedźwiedź jeszcze nie zginął. O Jezus. Nie mogę go zabić. Nie lubię cię. Ale chyba się mogę sam odrodzić. A, muszę poczekać, aż słońce wzejdzie, bo wtedy się pojawię. A oni już po mnie biegną. Nie wiem po co. Ludzie! Ja się odrodzę, gdy wyjdzie słoneczko na niebie. Ui, takie piękne. Ale dobra, widzowie. Dziewiąty dzień. Silne skrzynie spadają z nieba. Spadają z nieba? Czy jedyna osoba po mnie przyjdzie? Ała. Coś się zaczęło chyba. Coś po mnie idzie. I ta osoba to... O. Ojeju. Ktoś go goni. Ale ja się odrodzę za 5, 4, 3, 2, 1. Ui! Dobra. Riad, jad, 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 jad. Ojejusiu. Bo ja bym chciał tą skrzynię fajną otworzyć. O Jezu, bo my już mamy prawie całą. No nie! No dajcie mi otworzyć. No. Nie irytuj mnie, panie. O, ale to... A nie, to jest jeszcze lepsze. Ej, widzowie, bo tutaj mamy już kolejny fragment lasu. Co ja mam z nim zrobić? Trzy fragmenty lasu.
O. Okej, najem się. Mogę jeść tyle, ile mi się chce. Nikt mi nie zabroni. To jest normalne. Ale ja bym chciał znaleźć tą fajną adminową skrzynię. Te. No. Ale jak ją znajdę przypadkowo, to ją znajdę. Na razie lecimy po żadne dziecko, bo nie mam jak lecieć, bo nie uratowałem tamtego dziecka. No. Ojeju, macie tu dużo drewna, przecież się przyda. Żeby ulepszyć się. Dobra, tutaj kolejne musimy ściąć. Ui, zetnij się! Zetnij się! Wow. Dobra, jeżeli widzieliście coś piękniejszego, zostawcie łapkę w dół. Jak widzieliście coś, jak widzieliście to po raz pierwszy, zostawcie łapkę w górę. Bum. Budował targ. Budował drewnianą ścianę. Przecież nie no ludzie! Przecież my już możemy być tak rozwinięci, że szok. O Jezu, co to był? Co to jest? I co to jest? Jest drzewo. Tu urosło drzewo. I diamenty na tym są. I mocne siekiery. Wolałbym mocną siekierę. Zamiast ten. No dajcie mi diamentka. Co jednego. Ojeju. I dostaliśmy? Diament narodził się! Wow! Wow! Dobra, widzowie, zdobyłem jakieś diamenty. To nie jest piękne. Piękne. Mówię, jak chcieli kolejny taki film, zasubskrybujcie mój kanał. Na 40 subskrybentów robię kolejny <laughs> film z Update Party. No. Ale nie kończę jeszcze filmiku. Tym no nie kończę jeszcze filmiku. Spokojnie. Tym się nie przejmujcie. Chciałbym mocną siekierę. Bardziej bym chyba wolał mocną siekierę. O, noc się zaczęła. Chciałbym tą skrzynię znowu otworzyć. Teraz już nie jest tak fajnie jak na początku. Ui, balonik! Dyn, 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 dyn. Nie mogę. O, przyklepiłem go. <laughs> Okej. Chciałbym polecieć po kolejnej giecko, że nie mam taktycznej strzelby i nie wiem w ogóle, gdzie ona jest. Jak ludzie nie zrobili jeszcze kompasu. Najbardziej podstawowej rzeczy.
A jak widać, nie zrobili. Już mamy takie zapasy wszystkiego tego, że... No. No ile mamy tych skrzyń zabójcy? Ja chcę taktyczną strzelbę. Dobra, widzowie. Ja nie wiem, gdzie jest drugie dziecko, więc nie mogę polecieć po trzecie. To jest mój problem. Ui, ui. To jest mój problem. Szkoda, że nie mogę tak blisko ogniska sadzić tego drzewa. Więc wylot. Nara. Dobra. A znowu mogę się najeść do seta. Widzowie, jak widzieliście poprzedni odcinek z 99 nocy w lesie, to widzieliście, jak wolno się rozwijaliśmy. A tu? Pierwszy dzień mieliśmy to wszystko, mieliśmy tu balony, ciasto, ciasto, czyli to ciasto, ale nie leżało na... Okej, get ready. Jestem gotowy na wszystko, panie. Co tu się dzieje? Co mi napisze jeszcze admin? Nam napisze. Jakbym chciał tą fajną skrzynkę zdobyć i admin Exa. Tą adminową siekierę. Czy jak nam zwiększy skok Czy ja skaczę razy dwa? Nie, chyba od balonów się odbijam. Tak, od balonów się odbijam. Nie skaczę. Nie skaczę. No. No, nie skaczę, tak. Jakie itemy? Jakie... Co to robi stara siekiera? Ale jakie itemy? Rozglądam się, ale nigdzie żadnych itemów nie widzę. Nie chcę tego balona tutaj. Żadnych itemów nie widzę. Czy widzicie jakiś item? Chyba, że ślepy jestem i nie widzę. A to ty, panie, nie jesteś adminem, czy ktoś inny jest adminem? Zobaczmy, czy się coś z tego zrobi. I teraz trzy ciasta. Ojeju, gotuje się. Ej, co on ma? On ma admin Exa, patrzcie, co on robi. On jest normalny. Okej, widzowie, muszę znaleźć admin Exa. Muszę. Co oni robią? No i czy to waszym zdaniem jest normalne? Stara siekiera. Ja bym musiał znaleźć admin Exa. O Jezus Maria. Dzięki, kobieto. O Jezus Mario. Czy to naprawdę wszystkie... Ej, widzowie, czy to wszystko na hita? Bije? No co tu się dzieje? <laughs> Widzowie, to jest pobojowisko. Ale dobra, widzowie, my lecimy. Okej, it's time. Ale co to? Na co jest to czas? To jest czas na coś. Ojeju. Chyba ktoś poszedł na hita. Zobaczmy, że wszystko idzie.
Was ready for a diamond? Nie jestem gotowy na diamenty. Ja biję każdego wilka na hita. O Jezus. Znowu się wszystko pojawia. Czy ja naprawdę wszystko biję na hita tym czymś? No bo ja tym czymś biję wszystko na hita. To jest nienormalne. Czy niedźwiedzia też na hita? Nie gadaj. Widzowie, jeżeli tak się stanie. O Jezus Maria, przecież to jest jakieś szaleństwo. Dyn, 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 dyn. A to jest to fajne jeziorko, gdzie nic nie jest niemożliwe. Ej, widzowie, bo tak fajnie by było uratować dziecko. Dlatego teraz poszukam dziecka. O Jezus, bo ja zaraz dednę. Jakbym dedł z czegoś takiego, to bym oszalał. O! Jezus Maryjo, przecież ze mnie taki noob. Ale mamy najlepszą diament na rok. Jeszcze może mi się tak ekran nie trząść. Okej, film trwa dopiero 22 minuty. A no, jakby wam to powiedzieć. Ognisko, szósty poziom, na wszystko, wszystko mega. Niedźwiedź, jesteś na hita przeze mnie. Jeżeli ktoś po mnie przyjdzie. Nie, bo się odrodzę rano przecież. Za minutę dopiero. Widzowie, sorry. Widzowie. O Jezus, czy to jest? A nie ty. O Jezus, to jestem ja. Ile diamentów? Diamenty są moje. Nie wasze, moje. A kto pierwszy, ten lepszy z diamentami. Jezus, bo mi tu się wszędzie diamenty respią. Łapać je. One są ważne, żeby później sobie też kupić cyborga. Co nie? O Jezu, bo tu też jest. Na balonie się zrespił. Tu się zrespił. O Jezus, widzowie. Ile? 20 diamentów. 20 diamentów się zrespiło. Czy to jest normalne? I w ogóle co tu się dzieje dookoła tego ogniska? Widzowie, jak to wygląda? O Jezus Maryjo. To wygląda strasznie. Jakie to nie jest jakieś UFO. Ale ja też łapię ciągle te diamenty. Dobra, widzowie. Mam admin Exa. I chciałbym polecieć po trzecie dziecko, ale nie mogę. Bo nie mam jak. Nie mam jak polecieć. Czemu to się zbliża? Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, trzeba polecieć po kolejne dziecko. Zaczęło padać i grzmieć. Nie lubię tej gry.
Diament narodził się, ludzie. A w ogóle to ja mam obiad. Nie mogę polecieć po to dziecko, widzowie. Szlag by to trafił. Musiałbym polecieć najpierw po to drugie. Jezus, jak to wygląda. To jest jakieś pobojowisko. Ja myślałem, że admin X wygląda jak Storm, a z Dead Down? To my możemy deadnąć przez Storm? Nie rozumiem. Gdybyśmy dedli przez Storm, to widzowie, gra by była dziwna. Jeszcze cały las. Tego nie mogę, sorry. Sorry, drzewo. Jak myślicie, gdzie jest ten wilk? Bo jak się rozzłoszczę, to nikt się z tego nie wygrzebie. Dobra, nikogo tu nie ma. Żadnego wilka tu nie ma, trudno, muszę znaleźć skrytkę trzeciego dziecka. Tylko że muszę znaleźć, powiedziałem muszę. Dobra, widzowie, kopię wszystkie drzewa, które są na mojej drodze. A jak znajdę przy okazji czwarte, to powiem. Co tu się dzieje? Ui! Ojeju. To jest fajne takie jeziorko. I można wyłowić na przykład rekina. Widzowie. Wiecie o tym? Wiecie, ja tutaj kopię wszystkie drzewa, które mam na swojej drodze, ale giecka nie widać. Giecka nie widzę. Kto jest Giecko? Nie, pomyliłam się. Bo to tak. O, ammo do karabinu, ale już karabin mam. Okej, nigdzie nie widzę tego dziecka. Nigdzie nie widzę tego irytującego dzieciaka. Dziecko, gdzie ty jesteś? Może w... Trudno. Nie mogę znaleźć, to nie. Więc zobaczymy, co jest w czymś takim. Nie czytam tego teraz, co mi pisze admin. Mam to gdzieś, ok. Teraz staram się fajne rzeczy pozdobywać. W ogóle nie wiem, co z tego wypadnie. Proszę, mocna latarka. Nie medkit. Jak z tego może wypaść? Jak z tego mógł wypaść takie dziadostwo? O, ammo do karabinu przyda się. Na później może. Beczka z ropą naftową. Ojej, dwa silniki. Nie, nie zdążę otworzyć skrzyni, bo jeleń mi przybiegnie. Prawda? Kolejny medkit. I silniki. Trudno, lecę dalej szukać rzeczy. Chciałbym znaleźć tą siedzibę tego dziecka. Tylko że na razie nie mogę znaleźć.
Co mi pisze, że dziękuję mi za co? Fajnie, co, że dołączyliśmy do... Jest. O, tu może będzie jakaś fajna skrzynka. Nie, tu nie ma żadnej fajnej skrzynki, ale dużo jest bandaży. Na pewno pokorzystam. Ojeju, mamy dziecko. Widzowie, odrodzę się. Pokonam tych tutaj dziadoli. Dzięki. I lecimy po dziecko. Ej, widzowie, czy to jest normalne? O nie! Musimy wytrzymać noc. Noc czy w dzień? Co by się nie stało, muszę wytrzymać w noc i w dzień. Muszę wytrzymać w noc i w dzień. Widzowie, jeszcze 20 sekund wytrzymam i mam to. I mam... Bo ja muszę... Jezus, panie! Help me! Nie uda się. Nie! Nie, bo zdednę, bo dednę! Widzowie, jak dednę, to koniec. Koniec odcinka. Dednę, ja mam dziecko. I głodny jestem straszliwie. Eee! O Jezus. Ale dobra, muszę zjeść, muszę zjeść, muszę zjeść. No, o nie! Ej, co się stało? Widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. Koniec imprezy. Widzowie, to będzie na tyle tej imprezy. Wypaliło mnie, bo koniec jest imprezy. Sorry, widzowie. Trudno, widzowie. To będzie tyle na dziś. Ja się z wami żegnam. No. I pa, widzowie. Beznadziejnie mnie wywaliło, miałem trzecie dziecko.